Siemaneczko ludziska, jestem TonyCreep i dzisiaj jest ze mną...
Paneczko.
Nie przedrzeźniaj mnie. E, Ice... <laughs> Dzisiaj jest ze mną Nie przedrzeźniaj mnie. E, ice gaming kropka p l. Dzisiaj w poprzednim odcinku byliśmy na Mount Everest.
Dzień, dzień, dzień dobry.
Tak, o tam.
To jest A jeden.
No to jest nasza autostrada A jeden. Zabieraj tu kupę. No jest nasza autostrada A jeden. O. Żeby szybciej się szło. Tutaj nam wybuchł creeper. O, jak fajnie. Tam budujemy ogólnie taką autostradę, że do tamtego miejsca, gdzie którego dzisiaj dojdziemy. Ale to już nie w tym odcinku. Tak, i dzisiaj idziemy dalej z nadzieją, ja, ja idę z nadzieją, że znajdę coś fajnego. O, biom śniegowy, jak miło. Idziesz? Jakby tutaj mam pork chopy smażone.
Idę. Ja też mam jedzenie.
Jedzenie?
Tak.
O to to jest je-, jedzenie. Co to jest jedzenie? Zacznijmy od tego. O ty patrz, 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 patrz. Padło.
Chciałeś mnie zabić.
No. <laughs> Nie udało mi się. Tu trochę pozbieram.
Ciśniesz, ciśniesz. Czekaj. Oś, prawie kilometr jesteśmy od domu.
No to fajnie.
Nic nie widzę.
O, ale f-, ale fajnie.
Widzę, że tam jest ten śnieżny biom.
O, krowy, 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 krowy.
Przed nami też jest śnieżny biom.
Krowy, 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 krowy. O, żal i wilki, ja mam kość.
Tony się zaciął.
Cicho. Jest, mam wilczka. Bierz!
Nie bij mnie!
Nie bij go, nie bij go, frajerze.
No nie bij mnie! Nie bij mnie!
Nie bij go!
Ej, on za tobą idzie.
Dobra, muszę go ubić. Niestety, byłeś nie trzeci.
E, czekaj, Tony. Musimy nagrać jeszcze raz, bo mi się coś zatrzymało.
Trudno, wstawisz mój odcinek.
Dobra. Czekaj, coś sprawdzę.
Nie będę dwa razy nagrywał. No, będę teraz strzału bił.
Jak coś, to teraz nagrywam, ponieważ mi się coś popsuło. Dobra.
No i napiszesz, że ten.
Właśnie to teraz powiedziałem to.
Ale nie napiszesz w komentarzu, dlaczego ta, że czego nie ma powitania, czegoś takiego, jak będą ten, no to napiszesz, że wiesz, że się popsuło.
My zaczęliśmy jak coś, to na A jeden, na Tony kanale pokażę, po, będzie te A jeden.
No. No, nasze epickie A jeden.
Tam krówę widzę.
Ja zbieram lilię.
O, jest ten pies. Ja go zabiję. A nie, to nie ten.
Już go ubiłem.
Z aha. Ja już sam zgubiłem.
A ja widzę świnię.
Moje.
Świnia, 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 świnia! Aaaa! Giń.
A, uderzyłem psia! Help!
Nie. A ja uderzyłem świnię.
A ja krówę.
No giń. No. O, trzy mięska dała, jaka hojna.
I ona u.
Eee, masz strzałą! Patykiem bij. Bij patykiem, ile wlezie. O, super.
Tony, na, zaśpiewaj i wrzuć piosenkę, którą żeśmy dzisiaj wymyślili na lekcji.
Aha. A, okej. No to najwyżej będziemy śpiewać.
Nie, ty będziesz śpiewać. A czekaj, to ja zaraz może wyjmę tego, kartkę.
No. Ej, grawla trzeba nazbierać.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ja gdzieś polazłem. Włóczę się po wsi.
Zaraz się tam... A ja widzę krowę na pustyni.
Ja widzę kupę. Wchodzę na górę.
Moje jedzenie.
Ale jestem niedaleko tego miejsca, gdzie byliśmy, gdzie jest ta rzeka.
Chciałem się wracać.
No.
Gdzieś. Moja krowa.
Nie. Sksuję ci ją, sksuję ci ją. Mówiłem, że ci sksuję?
Miecz mi się skończył.
Mi też. Chodź, idziemy dalej.
A trzeba drzewo wyrąbić.
No to rąb, wie. Ej, to ty rąb, nie, ja tu poszukam tego. Jakiegoś epic miejsca. Mm, fajne miejsce, żeby tego kopać. Kobla.
Biję drewnem krowę.
O, żal pająk! Gin, frajerze.
To go zabij.
Ja nie sięgam go. Czekaj.
To go zabij. <laughs>
No trudno, ja go nie sięgam. Niech żyje.
Ojej.
Odpuszczę mu tym razem.
Mam mieczyk.
Ty, a ja znalazłem podwójne wej- podwu- podwodne wejście do jaskini.
No idź nią.
Wiesz, wiesz, jak okno schowa- wiesz, jak okno jest schowane? Rąbiesz drzewo?
Już wyrąbałem.
To rąb dalej.
Nie, idę do ciebie.
Co zrobimy kilofy.
Mam dla ciebie prezenta.
Jakiego?
No nic. Niespodzianka.
<laughs> Prezenta niespodziankę masz. Wow, jak, jak miło.
No, creeper. O, widzę cię.
Ciemno.
Daleko nie. Gdzie ty?
Skampiłem się.
A tu. A.
Mm, czekaj, ja zatkam tu trochę tą wodę.
Ale ciemno.
Trzeba wy-, wyrąbać tego węgla i będzie dobrze. A ile już nagrywamy?
Nie wiem. E, cztery minuty. Czy u, u mnie?
No to u ciebie, a u mnie to już pewnie coś około ośmiu, teraz będziemy kończyć. W następnym odcinku się ten.
To zobacz.
A to widać na Actionie?
Ta, kiki. O Jezu, woda się wylała.
A to już sześć minut, to zaraz będziemy kończyć. Skończymy i tą tutaj będziemy się zapuszczać dalej w następnym odcinku. Właściwie to można by już kończyć, bo to żeby już nie dzielić tego za bardzo, wiesz. Co zapuszczać?
No żeś powiedział zapuszczać.
No, że tutaj no, nie będziemy się zapuszczać za bardzo w tą jaskinię, żeby nie dzielić tego na dwa odcinki, nie? Bo to będzie bez sensu. Oto chodź się pożegnamy przy naszym tajnym wejściu.
Dlatego czekaj.
I no, kto to zniszczył?
Chodź tu.
Chodź tu.
Nie, ja tu będę.
To dobre. Jak stąd wyjdziemy, to spoko. Dobra, chodź, żegnamy się. Tu. No, nie, no nie stój przede mną. Dobra. Yy, narka ludziska.
Ol!
Ja byłem TonyCreep, a to był icegaming kropka p l. To był kolejny odcinek naszego creeperowego survivalu. A Tony'ego nie ma... Oj, Maxa nie ma z nami z niewyjaśnionych przyczyn.
<laughs> Nie macie. No dobra, nie cicho.
Narka.